Witam, witam wszystkie kochane, drogie wagi na czytaniu na wrzesień <clears throat> 2021. <clears throat> Jezu, zaczynam dostawać chrypę już, bo po kolei robię te filmiki. Słuchajcie, to będzie takie czytanie króciutkie. Praca, związki, single na wrzesień. Oczywiście później zrobimy takie gdzieś już we wrześniu uzupełniające. Prawdopodobnie zrobię Wam z run. Być może tam coś dodatkowo jeszcze wyjdzie takiego ciekawego. I też zrobimy to dla wszystkich znaków wtedy. Słuchajcie, kochane wagi, dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za poświęcony mi czas, że oglądacie mnie, że jesteście ze mną, przede wszystkim, że mnie subskrybujecie. Witam też wszystkich nowych subskrybentów. Bardzo mi miło oczywiście Was gościć na naszym kanale, bo jest to nasze wspólne dzieło. Bez Was ja tutaj nic bym nie zrobiła de facto, bo bym tak naprawdę mogła sobie nagrać i puszczać chyba samej sobie, tak? Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, jestem Wam bardzo za to wdzięczna. Ale ruszamy z czytaniem, bo myślę, że chyba na to czekacie najbardziej. Ok, kochani. Dla wszystkich osób spod znaku wagi poprosimy przekaz na wrzesień 2021. Wrzesień 2021 dla wszystkich osób spod znaku wagi, przede wszystkim oglądających ten filmik, na pracę, związki i single. Pracę, związki i single. Wagi, wrzesień 2021. Ok. Ok, kochani. Zobaczmy, jaka będzie ogólna energia dla Was na wrzesień 2021 dla osób spod znaku wagi. Spokój. Spokój. Bym powiedziała spokój, nuda, monotonia, czekanie, oczekiwanie i chyba takie uczenie się cierpliwości, bo być może jej brakuje Wam. Przepraszam, łyk herbatki, bo naprawdę dostaję chrypki. Ok, no to lecimy dalej. Praca dla osób spod znaku wagi we wrześniu. Początek miesiąca. Oj. Środek miesiąca. Oj. I koniec miesiąca. Jak to wagi prawie, słuchajcie, prawie jeszcze by tu brakowało jednego i typowo, wagowo, mieczowo, wasze energie praktycznie, tak? Ok, związki. Początek.
Środek miesiąca, koniec miesiąca i single. Co tam u singli we wrześniu? Środek miesiąca i koniec miesiąca. Dużo kart się bardzo powtarza, słuchajcie, w tych czytaniach. Mimo to, że one są tak tasowane. O, zobaczcie, jeszcze mamy tutaj dziesiątkę, dziesiątkę i tu mamy dziesiątką, zaczynamy. Słuchajcie, <clears throat> teoretycznie jest stabilnie. Teoretycznie ta energia pokazuje, że trzeba się nauczyć cierpliwości, trzeba się nauczyć tego, że to, co żeście wcześniej coś zrobili, zasiali, poczyniliście, to przyniesie jakiś rezultat, ale trzeba być cierpliwym, no i też nie można osiąść na laurach, też trzeba nadal coś robić, nie można tylko czekać. Ale jakby nie było, jest to taki trochę spokój, nic za bardzo się dziać nie będzie. Takiego spektakularnego. Słuchajcie, to co tutaj jest pokazane, dziesiątka oczywiście mieczy i ta dziesiątka buław, powiedziałabym tak, wy po prostu jesteście przemęczeni, przepracowani, przede wszystkim za dużo myślenia, za dużo martwienia się w tej pracy, być może o jutro. No bo wiadomo, sytuację mamy jaką mamy. Dla dużo, dużo osób oczywiście gdzieś tam być może ma w swojej pracy takie obowiązki. Niektórzy mają swoje firmy, działalności, bądź ewentualnie są na stanowiskach zarządzającymi innymi ludźmi w jakiś sposób, tak? I myślę, że to Was bardzo tutaj troszeczkę już przygniata, że Wy już tutaj jesteście bardzo przemęczeni tą taką formą właśnie ciągle mienia czegoś na głowie, że ciągle o czymś musicie myśleć. Jesteście przez to, słuchajcie, zamknięci tacy w tych swoich przemyśleniach i gdzieś to spowodowało, że to już jest koniec, że to już jest ku końcowi idzie. Czyli ta dziesiątka tutaj też o tym mówi, że wy jak gdyby już wychodzicie z tego, że już gorzej być nie może, tyle wam powiem, tak? Gorzej być nie może. Wy odchodzicie do tego, co wam służy, bo wy wiecie, że już dalej tkwienie w czymś takim, w pracy, być może to będzie zmiana pracy, dosłownie. I teraz tak, dla tych, którzy rzeczywiście, no być może mają jakieś etaty, a nawet może mają firmy, to dla was to było zbyt dużo. Wy uznaliście, że to już jest koniec, że to już samo, chyba samo śmiercią naturalną umarło i wy chcecie zmiany, przede wszystkim zmiany. I wy po tą zmianę tutaj chcecie pójść i zaczniecie ku temu mieć jakieś oczywiście działania, jeśli chodzi o zmianę tej pracy, zmianę firmy, nie wiem, czegokolwiek, zmiany w sprawach takich zawodowych, tak?
Może też tak być, słuchajcie, że wy wiecie, czego wy chcecie, wy wiecie, co jest wam potrzebne, wy już swoje przeżyliście i na koniec miesiąca wy dokładnie będziecie wiedzieli, jakie działania chcecie podjąć, tak? I teraz tak, albo to jesteście wy, konkretnie już analizujący, co chcecie w życiu dalej robić, że to, co wam nie służyło, co było zbytnim obciążeniem, trzeba to po prostu zmienić, pójść w nowe. Tu mamy też kartę bramy, słuchajcie, więc to i tak musi się wydarzyć. Musicie pójść tam, gdzie jest już spokój, gdzie wy odnajdziecie ten spokój, bo zbyt dużo na sobie po prostu mieliście, tak? I teraz tak, to może być tak, zmiana pracy, przekwalifikowanie się, to może być douczenie się czegoś i pójście zupełnie w coś nowego, to może być totalnie zmiana stanowiska, czyli to, które wam nie pasowało, wy po prostu pójdziecie na jakieś inne, jakkolwiek by tego nie nazwał, to skończy się jakiś etap waszej pracy, a zacznie się coś nowego, coś lepszego, na co trzeba będzie poczekać, to znaczy, będzie trzeba poczekać na tego rezultaty finansowe na pewno, będzie trzeba mieć trochę cierpliwości, zanim to się wszystko rozwinie. Mówimy tutaj na przykład o własnych działalnościach, ale też jeśli chodzi o etaty, to też trzeba będzie poczekać na to, aż się wy w tym odnajdziecie. Wy na pewno wiecie, czego chcecie i na pewno sobie z tym poradzicie, bo wagi są oczywiście bardzo analityczne i rozważają wszystko, ale wy z pełną świadomością będziecie wybierali kolejne działanie. Jeżeli zostaniecie w tej pracy, w której jesteście, bo jeżeli to nie jest do was, to też może być tak, że po prostu wy głośno powiecie, czego wy oczekujecie w tej pracy, że jest wam tutaj za ciężko, że wam to nie pasuje, że was to ogranicza, że was to w jakiś sposób po prostu już doprowadziło do ściany i wy nie chcecie w ten sposób, tak? Wy chcecie jakieś tam zmiany, więc pójdziecie o coś po prostu wtedy poprosić, czy o zmianę stanowiska, czy czegokolwiek innego, tak? Na pewno szykuje się taka drastyczna zmiana i jakby nie było, to na pewno to, co było dla was obciążeniem, ciężarem i co dla was było już takie na pograniczu, na pewno odejdzie. Czyli to już jest koniec czegoś, co sprawiało wam jakąś trudność, ból, zakłopotanie, zmartwienie i teraz tylko będzie trzeba czekać na rozwój kolejnej sytuacji, która już będzie przez was dobrze tutaj, że tak powiem, przeanalizowana, bo wy dokładnie wiecie, w którą stronę chcecie pójść. To tyle, jeśli chodzi o pracę. No słuchajcie, to może być dla nikogo, a może być dla kogoś. Dajcie mi oczywiście znać. Jeśli chodzi o sprawy związane z waszymi relacjami, związkami, tak? No to cóż mogę tutaj powiedzieć, tak? Jest pokazane tutaj troszeczkę, że Jest tutaj trochę pokazane, że Wy może na początku będziecie się czuli tacy troszeczkę, słuchajcie, wykorzystani, oszukani, być może tak bym powiedziała, tak troszeczkę, że gdzieś mieliście inne marzenia, a co innego tutaj się klaruje. Natomiast ja bym tutaj nie doszukiwała się nie wiadomo czego. Pokazane jest, że musicie walczyć o swoje, na pewno. Na pewno musicie walczyć o swoje. Jeżeli jesteście w związkach, to ta osoba na pewno jest tą osobą właściwą. Być może za dużo zrzucone jest na wasze barki, tutaj jest pokazane i to wy musicie tutaj mocno kombinować, żeby jakoś to funkcjonowało, ale jest to dosyć takie, bym powiedziała, dobra relacja. Ja tutaj nie widzę jakiejś takiej, wiecie, sytuacji, która by mi powiedziała, że to nie jest dla was ten związek. Więc słuchajcie, jeżeli jest inaczej, to być może to nie jest dla was, ale ja tutaj nie widzę takiej sytuacji jakiejś podbramkowej. Tu jest dużo pracy, jesteście skupieni na pracy, ale wy też pracujecie dla was, dla waszej rodziny, tak? I mówię, jeżeli nawet jesteście trochę, musicie wykazywać się w tym związku jakimś sprytem, coś musicie przeforsować w tym związku, być może wasz partner próbuje tam coś przeforsować, to jest takie jak gdyby normalne, naturalne. Nie widzę tutaj jakichś takich spektakularnych <clears throat> sytuacji. Wydaje mi się, że może tylko tak być, że oczekiwaliście czegoś innego, a tego nie macie. Jest takie przyziemne funkcjonowanie i trochę te wasze marzenia was mogą trochę gubić, bo za bardzo sobie wyidealizowaliście być może wasz związek, waszego partnera, partnerkę i to was może trochę gubić, bo po drodze się okazuje, że jednak jest inaczej. Natomiast jest to osoba, myślę, która gdzieś tam w tym waszym związku wnosi na pewno dużo dobrego. Jest to osoba bardzo pracowita, przepracowana być może właśnie też, ale być może to wy też tak dużo pracujecie i nie macie czasu też na takie, słuchajcie, przyziemne tematy w tym waszym związku. Dla mnie przede wszystkim troszeczkę zejść na ziemię, bym powiedziała, tak? Ja to tak tutaj widzę. Nie doszukiwać się czegoś i przede wszystkim bym powiedziała, nie idealizować strasznie tego związku, nie robić z tego jakichś takich spektakularnych tutaj oczekiwań, bo no każdy czasami musi coś kombinować w tej relacji, żeby to jakoś wyglądało. Nie widzę tutaj jakichś takich sytuacji niefajnych, tak? Mówię, no raczej tego tak nie czuję, tak? Karty tutaj mi pokazały zupełnie tą historię, tak jak Wam tutaj pokazałam. Jeśli chodzi o single, słuchajcie, o single, no to słuchajcie, u singli jest oczywiście pokazane, że na koniec miesiąca możecie kogoś poznać. Oczywiście może to być osoba, która jest dosłownie poznana w waszej pracy. Być może wyjechaliście nawet gdzieś tam, być może jesteście gdzieś tam w plenerze, być może gdzieś tam macie taką pracę, gdzie jesteście wśród ludzi, gdzie się spotykacie, gdzie macie jakieś, nie wiem, eventy robicie, cokolwiek innego takiego czasami gdzieś tam w plenerze.
Nie mówię, że to jest takim akurat tutaj głównym podłożem tego, co chcę powiedzieć, ale też tak może być. To w takim miejscu możecie kogoś poznać. Dla mnie możecie kogoś poznać przede wszystkim w pracy. Przede wszystkim w pracy gdzieś, gdzie się stykacie z ludźmi w swoich sprawach zawodowych, finansowych. Natomiast to może być właśnie taki czynnik do tego, żeby kogoś poznać i to będzie osoba na pewno, która będzie warta uwagi, bo z tą osobą na pewno można będzie dalej coś tutaj obgadywać, tworzyć, dogadywać się i mieć jakieś tam perspektywy na przyszłość. Ja nie mówię, że z tego będzie jakieś nie wiadomo jaka miłość i tak dalej, bo tego jeszcze nie wiemy, ale są na to porządne tutaj przesłanki, które mówią o tym, że z tego rzeczywiście, z tej mąki akurat chleb można upiec. Na pewno będzie to wymagało jakiejś pracy, ale tak jak mówię, możecie poznać tą osobę gdzieś tutaj w środowisku jakimś takim, wiecie, bardziej zawodowym, w taki naturalny dosłownie sposób, gdzie byście się może nawet tego nie spodziewali. Tak to tutaj, drogie single, widzę. Natomiast no, ta praca to tu jest pokazana bardzo, więc wy naprawdę bardzo tutaj ciężko pracujecie i to nie podlega w ogóle dyskusji. I myślę, że trochę powinniście też właśnie skupić się na tych waszych relacjach, na tych waszych związkach, bądź jeśli jeszcze ich nie macie, to też skupić się chociażby trochę na sobie, bądź na osobach bliskich, tak? Ok. Poprosimy w takim razie o przekaz jednorożców. Poprosimy o przekaz dla osób spod znaku wagi na wrzesień 2021. Poprosimy o przekaz dla osób spod znaku wagi na wrzesień 2021. Ok. I przekaz dla Was. Chrystus. Słuchajcie, nie musicie być osobami wierzącymi. Ja Wam powiem, co ja tutaj widzę i zaraz przeczytam z książeczki, bo wyjątkowo w tym czytaniach na wrzesień czytam Wam wyjątkowo z książeczek. Chociaż ja ich nie używam, ale Wam wyjątkowo przeczytam. Otwórz drzwi do Królestwa Niebieskiego. Słuchajcie, kochani, zanim przeczytamy, ja Wam powiem tak. Dla mnie to jest przede wszystkim otwieranie się na innych ludzi, otwieranie się na nowe, otwieranie się na to, co dobre, otwieranie się na wszelkie możliwości, tak samo w związku, otwieranie się na pewne rzeczy, nie doszukiwania się, nie idealizowania pewnych rzeczy w relacjach na przykład związkowych, tak? Nie doszukiwania się tego, że ja muszę kombinować albo że mąż kombinuje, że ciągle tutaj są jakieś takie niefajne sytuacje, że ja chciałam księcia na białym koniu, a mam faceta, który ciężko pracuje, albo ja ciężko pracuję, a to powinno wyglądać inaczej i ciągle, ciągle doszukiwanie się czegoś, tak? W pracy to jest dla mnie pójście przede wszystkim w nowe, otworzenie się na to, że zmiany są potrzebne, że pewne cykle, nawet takie doświadczenia ciężkie, które gdzieś tam tutaj są pokazane, mają swój sens, bo później oczekujecie czegoś, co Wam los może przynieść bardzo dobrego w postaci właśnie pieniędzy, w postaci stałości pracy, stabilizacji, a czasami takie zmiany są potrzebne. No nie wszyscy jesteśmy skazani na to, żeby pracować na etacie. Tak samo jak nie wszyscy jesteśmy skazani, żeby pracować u siebie. Każdy wybiera, każdy ma to gdzieś zapisane w swoim horoskopie, w swojej numerologii, co powinien w życiu robić. Jeżeli to nie jest tak do końca zgodne, to ten los będzie właśnie Was tak popychał, że będziecie odczuwali takie rzeczy. I po to jest ten Chrystus tutaj pokazany, żebyście otworzyli drzwi, żebyście przyjęli to błogosławieństwo z góry oczywiście, ale też umieli się nim podzielić dla innych osób. A ja Wam teraz przeczytam, jak to jest tutaj ujęte w treści tej karty. To jest ostatnia zresztą karta. Zobaczcie, Chrystus i jednorożce kochają bezwarunkowo. Karta ta zachęca Cię do wysyłania czystej miłości, bez osądzania każdemu, kogo spotkasz. Otworzy to przed Tobą bramę nieba. Tak? No to widzicie, zanim to przeczytałam, mniej więcej Wam to powiedziałam, żebyście dzielili się właśnie tym swoją dobrocią, tym uczuciem, żebyście nie trzymali w sobie jakiejś zadry. Jeżeli coś jest nie tak, to widocznie tak miało być, trzeba to zmienić, trzeba znaleźć na to jakiś złoty środek. Wy dobrze wiecie, jak macie to zrobić. Być może tylko za długo nie myślcie, bo wagi mają to do siebie, że bardzo często zbyt długo, długo coś ważą i kombinują tutaj, w którą stronę, co i jak zrobić. Nie, powiedzieć szczerze, otwarcie, z sercem i też tutaj myślę, że dużo wyjaśnień wtedy będzie jasnych. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Ciekawa jestem, dla kogo to było. Tak jak wspomniałam, będę robiła takie dodatkowe uzupełnienie tego czytania z run, ale to już jak się zacznie wrzesień, zobaczymy, jak z tym wrześniem ruszymy. Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie Wagusie, samego słońca, mimo to, że się zacznie niebawem właśnie jesień i ta pogoda już potrafi być taka jesienna, to życzę Wam dużo słońca oczywiście na co dzień w sercu, dla siebie, dla innych ludzi, żebyście byli pogodni i żebyście nie dopuszczali tych złych nastrojów i emocji do siebie. Wszystkiego dobrego Wam życzę, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa!